Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Chciałam Wam dzisiaj przedstawić trzy najnowsze kolekcje, które przygotowałyśmy dla Was z P13. Pierwsza z tych kolekcji jest to kolekcja morska, wakacyjna, o nazwie Beyond the Sea. Ponieważ nie wyjechałyśmy w tym roku na wakacje, postanowiłyśmy sobie troszkę tego morza przenieść do naszego domu i właśnie dlatego ta kolekcja powstała. Z czego ona się składa? Tradycyjnie z dużych, małych bloczków. W bloczkach tradycyjnie znajdziecie elementy do wycinania oraz arkusze. 12 dwustronnych arkuszy. Może od początku. I pierwsza i druga okładka mają te elementy do wycinania. Arkusz pierwszy jest z takimi fajnymi muszelkami. Drugi arkusz, druga strona tego arkusza to takie deseczki. Widoczek morski, mapa, świetna będzie do albumów oraz jeśli ją przetniecie na 4, to w każdej tej kartce 15 na 15 będzie się znajdowała jakaś scenka. Tak dobieramy sobie tutaj te układy różnych elementów, by właśnie po przecięciu na 4 w każdym coś się znalazło, by to ładnie współgrało. Kolejna strona, taki letni pokój, deseczki morskie, kwiaty, które niekoniecznie muszą być użyte tylko do bukiety kwiatowe, które nie muszą być użyte tylko do projektów takich właśnie morskich. Spokojnie do też innych okazji będą pasowały. Arkusz z takimi elementami, które również można użyć po prostu jako tło lub powycinać sobie poszczególne scenki, też będą świetnym elementem do prac. Karty idealne do albumów. Taka niebieska mapa. Jeszcze jeden widoczek z takimi wielkimi drzwiami, idealny do layoutu. Beżowy arkusik z krateczką. I tu już mamy powtórki. W małym bloczku jest dokładnie, jeśli chodzi o arkusze, to samo, natomiast na tych arkuszach do wycinania mamy troszeczkę inne elementy niż w bloczku 12 na 12 oraz te elementy nie są takie malutkie, jak to dawniej bywało. Od dłuższego czasu już te elementy u nas są zdecydowanie większe, nie są 100% pomniejszone jak arkusze w stosunku 12-12 do 6 na 6 cali. Takie powiększone elementy zdecydowanie jest to Wam łatwiej wycinać.
Co mamy dalej? Mamy dalej tradycyjnie tagi, flagietki, kółeczka oraz na flagietkach napisy. Napisy są w dwóch kierunkach, bo czasem potrzebujemy tą flagietkę odwrócić w prawo bądź w lewo, więc idealnie będzie pasowało. Karty. Kart używam ja osobiście głównie jako maty do zdjęć. Jeśli robię albumy, one się świetnie sprawdzają w tej formie, mają format 10 na 15, więc dla mnie jest to idealne rozwiązanie. Flagietki, na których macie dużo fajnych widoczków. Zeszyty, żurnal, art journal, travel oraz taki zeszyt A5. Stemple, fajne muszelki, latarnia oraz napisy i oczywiście naklejki. Napisy, różne inne kształty, prostokąty, flagietki, kwadraciki i też napisy oraz kółeczka. To była pierwsza kolekcja. Druga kolekcja, którą Wam chcę przedstawić, jest to kolekcja jesienna. The Four Seasons Autumn. To trzecia już kolekcja z naszej serii Cztery pory roku. Co w tej kolekcji znajdziemy? Tradycyjnie duże, małe bloczki. W bloczkach oczywiście elementy do wycinania, jedna i druga okładka. Oraz tak, pierwszy arkusz to piękne jesienne bukiety. Druga taki ładny arkusik róż, ciemny, biskupi tak jakby troszeczkę dla mnie. Ulubiony chyba arkusz. Karty z elementami. Dynki na drugiej stronie. Tutaj mamy arkusz scenkowy. Na drugiej stronie mamy pomarańczowy w listki. Tutaj jest druga scenka i taka ciekawostka. Jeżeli sobie złożycie jeden i drugi arkusz razem ze sobą, one są tak połączone, tak zaprojektowane, by można było sobie stworzyć tak zwany podwójny layout i ta scenka będzie ładnie ze sobą współgrała w całości. Druga strona to owoce. Kolejny arkusz to karty, idealne do albumów.
Deseczki, nawet nie deseczki, takie drewienka, krążki drewienek powycinane. Arkusz idealny do wszelakich projektów. Wianuszki. I tutaj taki fajny turkus. I tutaj mamy już powtórzenia. W bloczku 15 na 15 również te arkusze są i tak jak już wcześniej mówiłam przy morskiej kolekcji, są elementy do wycinania inne niż w bloczku 12 na 12 i zdecydowanie są one też w bardzo dobrym formacie do wycinania. W kolekcji również mamy zeszyty Travel Journal i Art Journal, flagietki. Ciekawostką jest to, że wszystkie te opakowania, które macie w tagach, na kartach i flagietkach, są drukowane na tym samym papierze skrapowym co papiery i zawsze umieszczamy na odwrocie tych opakowań jakiś fajny arkusz, który spokojnie możecie użyć. Ja nagminnie używam tego arkusza właśnie z tymi kartami. On jest naprawdę tak świetny, że u mnie żadne opakowanie się po prostu nie zmarnuje. Uwielbiam go. Więc to były flagietki. Oczywiście karty, tagi, kółeczka, flagietki i napisy. Mamy również naklejki, kółeczka i różnego rodzaju tutaj. Oraz oczywiście stemple, świetne listki. Będą pięknie wyglądały odbite na przykład na kalce i zembosowane jakimś białym pudrem. Pięknie to będzie wyglądało później wycięte. To była kolekcja jesienna. A teraz czas na ostatnią, czyli również kolekcja z naszej serii 4 pór roku, The Four Seasons Winter. I tak, kolekcja ma duży bloczek 12 na 12, 6 na 6 oraz bloczek 6 na 8. Zaczniemy od dużego. Oczywiście elementy do wycinania są na dwóch stronach. Nadmienię jeszcze to, że jest to kolekcja niekoniecznie świąteczna. Jak sama nazwa wskazuje, jest tutaj dużo zimy, Oraz wpletłyśmy w nią troszkę akcentów takich właśnie około bożonarodzeniowych, ale zależało nam na tym, by ta kolekcja była nie tylko taka typowo świąteczna, by jednak tej zimy również w niej troszkę się znalazło. Więc jest ona troszkę pomieszana. Dwa w jednym tak zwane. Więc tak, mamy tutaj elementy do wycinania i one są tak specjalnie tutaj zrobione, by właśnie tych świąt wyciągnąć jak najwięcej z tego arkusza z dodatkami, czyli po prostu tutaj macie mnóstwo różnych kwiatuszków, gałązek i takich elementów typowo świątecznych. Pierwszy arkusz to takie fajne zimowe domki. Również gdy je powycinacie sobie, poprzycinacie ten arkusz na 4, to ładnie będą się tutaj składały na 4 kartki 15 na 15. Druga strona deski. Kolejna to taka scenka ze straganami, właśnie na przykład świątecznymi. Deski, piękne, ciemne dechy, desek nigdy za wiele. Kolejna scenka to taka przytulna, zimowa, z fotelem na przykład dla Mikołaja. Następny arkusz, ładny, niebieski, zimowy ze śnieżynkami. A oczywiście w kolekcji nie mogło zabraknąć bukietów kwiatowych. I delikatny, bardzo jaśniutki arkusz, który będzie świetną podstawą do takich wzorzystych później kolejnych warstw. Tradycyjnie karty, na których już troszeczkę jest tych elementów świątecznych więcej, ale też znajdziecie takie zwykłe, po prostu zimowe elementy. Piękna zieleń butelkowa oraz śliczne zimowe zwierzaczki. I pasy, bardzo kwieciste. Tutaj mamy już powtórzenie. W bloczku 15 na 15 oczywiście dokładnie to samo, jeśli chodzi o arkusze. Natomiast jak już mówiłam wcześniej, elementy tutaj są do wycinania troszkę inne niż w tych arkuszach dużych. Też oczywiście odpowiedniej wielkości.
Bloczek 6 na 8. Jest tutaj kilka arkuszy, które po prostu są moimi naj, naj, naj. I tutaj również w tym bloczku znajdziecie zarówno i zimowe, i świąteczne arkusze. Na okładkach mamy jeszcze inne niż w tych bloczkach tutaj elementy. Pierwsza okładka, tutaj mamy kilka takich większych dodatkowych scenek, które będą idealnie pasowały do albumów lub layoutów. A na ostatniej stronie mamy również elementy do wycinania, troszeczkę inne niż w tych arkuszach wcześniejszych. Bloczki 6 na 8 idealnie będą Wam pasowały do albumów, jeżeli robicie w tym formacie właśnie. One są, za chwilkę pokażę, ułożone w takich czasem kierunkach, które będą Wam pasowały i w pionie, i w poziomie. Tutaj mamy fajny domek i gładziutki, jasny, z jakimś lekkim patternem arkusik. Kolejny arkusz to zimowa scenka. I to jest właśnie to, co mówiłam. Niektóre są właśnie w pionie, a niektóre w poziomie. Idealne do albumów. Zimowa scenka i piękny granat. To jest mój ulubiony chyba arkusz. Tu jest arkusz, który możecie sobie użyć jako tło do kartki, bądź wszystkie te znaczki powycinać i macie tyle elementów do wykorzystania na wszelakie projekty, że to jest naprawdę arkusz, który ma wszelakie zastosowanie. Mój ulubiony na pewno. Druga strona bardzo jaśniutki niebieski. W bloczku tym również znajdują się karty, arkusze z takimi rameczkami. Tych arkuszy jest 4, więc macie tutaj 8 takich ramek. Idealnie do kartek bądź do albumów. Druga strona deski z takim bluszczykiem, z owocami. Też może być albo właśnie w kierunku pionowym do kartki jakiejś, lub poziomo, idealnie będzie pasowało do albumu. Bukieciki do wycinania lub jako tło. Zielony arkusz z napisikami. Piękna czerwień, to nie jest bardzo taka jaskrawa czerwień, a też nie jest taka przygaszona. Bardzo jestem zadowolona z tej czerwieni. Ona tutaj troszeczkę inaczej wygląda na tym filmie, ale w rzeczywistości jest taka piękna, ładna zimowa czerwień, świąteczna. Listki. I tutaj już mamy powtórzenie. Oczywiście mamy tagi, kółeczka, napisy i flagietki.
Wszystko ma na opakowaniach, na ich odwrocie dodatkowy wzór, który można sobie użyć. Flagietki, troszkę zimowych, troszkę świątecznych. Tutaj mamy Travel Journal, deski, karty, naklejki, oczywiście napisy, kółeczka i takie różne inne elementy. Te napisy są w języku angielskim, natomiast jeśli będziecie chcieli użyć sobie naklejek w języku polskim, to do tej kolekcji idealnie będą Wam pasowały naklejki z naszej starszej zimowej kolekcji Rosy Cozy Christmas. Tam są również naklejki w języku polskim i ja osobiście używałam właśnie już tego połączenia. Idealnie pasują, więc jeśli ktoś potrzebuje lub chce użyć napisów polskich, to zdecydowanie polecam naklejki z tamtej właśnie kolekcji. I na koniec zostawiłam sobie stemple. Stemple po prostu uwielbiam. Tym razem zrobiłyśmy do kolekcji stemple w formacie A6. Zamarzył mi się dziadek do orzechów do tej kolekcji. Asia go narysowała i ja jestem po prostu naprawdę mega, mega zadowolona. Dziadek jest duży, ma 13 cm, jest idealny na kartki bądź jakieś różne inne projekty. Oprócz tego jest jeszcze fajna karta i kilka napisów. Te napisy tutaj są oczywiście osobno, można je tam odkleić. One nie są na tej karcie. I mamy też ostrokrzew, świetną pieczątkę taką ładną, Merry Christmas, więc idealna będzie do przybicia na jakiegoś bilecika. Dla mnie po prostu idealne stemple. Jeśli chodzi o kolekcję, są to wszystkie kolekcje, ale jeszcze mam coś dla Was innego. Razem z kolekcjami wyszły dodatkowo nowe linie stempli. Są to Creative Stamps. Na sam początek mamy dla Was trzy dziewczyny. Te trzy dziewczyny mogliście wcześniej spotkać w Digi Stemplach. W sumie głównie to tą Poli. Jest ona też w Digi Stemplach, ale chcieliście również stemple realnie zrobione, więc stwierdziliśmy, że czemu nie. Poza tym same byłyśmy bardzo ciekawe, jak one po prostu będą wyglądały właśnie w większej formie i chciałyśmy to zrobić. Więc tak, na sam początek Poli. Poli to fajna dziewczyna, która idealna będzie do projektów na kartki dla dziewczyn takich starszych, osiemnastki. Świetna jest. Polly ma również kurtkę, którą można założyć oraz kilka napisów, fajnego piesa i kubek na kawę. Tutaj stempel jest również osobno w tym kubeczku, więc odbijacie sam kubek, a później sobie dostosujecie taki stempel na kubek, który właśnie Wam pasuje. Jest również zimowa Joy, czyli zimowa dziewczyna z kubeczkiem. Fantastyczny bałwan. Uwielbiam go i właśnie za chwilkę będę go kolorowała. I kilka napisów śnieżynki. Kolejna lala to Hope. Jest to są to idealne stemple do różnych projektów ciążowych, dziecięcych. Tak zwany dwa w jednym tutaj macie, bo tak naprawdę tak, może być to i dziewczyna na baby shower. Może być już wózeczek na kartkę po prostu dla dzidziusia jakiegoś. Macie baloniki, hello boy, hello girl, it's a girl, baby, różne, przeróżne są. Tutaj jest nawet test ciążowy i dwie kreseczki, które możecie po prostu w albumie jakimś pamiątkowym użyć. Naprawdę wszelakie zastosowanie jest tych stempli. Jesteśmy bardzo z nich zadowolone. Dodatkowo jeszcze wyszły dwa pady. Mini Creativ Pad, w którym znajdziecie deseczki. Deseczki, które gdzieś tam pojawiały się w kolekcjach, ale czasem potrzebny jest mały format, a desek, jak wiadomo, nigdy za wiele. Z tego co wiem, są bardzo rozchwytywane te pady, więc idealne. Oraz jest to stamping pad Skin Tone, czyli mamy tutaj różne rodzaje, różne odcienie, które można używać jako arkusze do wycinania na przykład wykrojnikami różnych postaci, bądź na przykład wbijanie stempli do ciałka, do włosów. Są takie ciemne, prawie czarne, ale to jest taki bardzo, bardzo brąz. Delikatny też taki brązik. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 arkuszy z każdego takiego tutaj jest wzoru. Tutaj mamy już taki delikatny brzoskwiniowy, może nie, to nie jest brzoskwiniowy. Drugi jest jaśniutki.
Tutaj jest już kolejny jaśniutki. Tu jest taki beżyk z takim typowym cielesnym kolorem. I na okładce jest jeszcze taki bardzo, bardzo jaśniutki. To by było tyle z tych wszystkich naszych nowości. Mam nadzieję, że Wam się będą one podobały, będzie Wam się dobrze z nimi pracowało i tradycyjnie zapraszamy do dzielenia się Waszymi pracami na naszej grupie na Facebooku. To tyle z mojej strony i mam nadzieję, że niedługo do zobaczenia. Pa, pa!